Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Damian i chyba zapalę sobie światło, bo jest u mnie dosyć ciemno w pokoju. Ze mną jest Maciek, w tym momencie wyciszony, ale spoko. Zaczynamy właśnie nagrywkę po raz kolejny.
A, dobra. Przypadkowo byłem wyciszony, dobra.
No.
<laughs>
<laughs> Dobra, ja zapalę światło u siebie. Dobra, więc to mamy tak, więc teraz to mogę odłożyć. Ten lens mi się przyda, który testowałem poza nagraniem. W sensie poza nagraniem, w trakcie nagrywania po prostu poza odcinkiem. Oho.
Spokojnie, mam nagrywanie włączone.
Ja też teraz odpaliłem. Tylko jeszcze tak patrzę na gościa, co robi te maszynki. Tak, Fluid Laser Base, to jest potrzebna rzecz. Znaczy teraz tak, te addony całe mogę wykasować. Animal Baby, to tak, to plant to jeszcze będzie. Switch Composer, dobra. Na razie weźmy, zostawmy to, ok. Fluid Laser, który będzie... O, Advanced Machine Frame będzie potrzebny, ok. To jak już to craftuję, to najlepiej, żeby dwa powstały, nie?
Machine casingi. 4.
To jest podstawowa maszynka, którą byś chciał zrobić.
Tylko szkoły Black Iron. Dobra.
Compacting Drawer przydałby się, w sensie to pudełko takie. Bo w tym pudełku byśmy robili farmę, nie?
A ja potrzebuję jeszcze ether gazu. O fuck.
Ojoj. Co my tu mamy? Farmę tych. A, dobra. O, mamy już tier 5, dobra.
Urbii
Co?
Ether gaz potrzebny.
Właśnie go będę produkował.
No potrzebuję 135 mini bucketów zaledwie. Bo jednak potrzebuję Supreme Machine Frame'a.
Tylko. Mhm.
A, do tego potrzebuję Diamond Gearów. To trzeba porobić trochę. Gdzie są diamenty? Zrobię staka Diamond Gearów. Powinno starczyć, nie?
No. Dobra, czyli teraz tak, przygotujmy rzecz, itemy. I rozrysujmy sobie to, ten mechanizm cały.
Skumaj to, że ja jeszcze nie byłem sobie jedzenia zrobić.
Co leci zrobić?
Za chwilę. I byłbyś w stanie udostępnić ekran na Discordzie, czy nie?
Nie jestem w stanie.
Co pójdę robić mniam, nie? No, w międzyczasie będę patrzył, co robisz.
Już. Proszę cię bardzo, Macieju.
No, bo zapłać.
Okej, one będą obok siebie, jak to jakby... Próbuję to zwizualizować w 3D, nie? Okej, czy to mamy... To jest podstawa, czy to jest ten dolny blok. Nazwijmy to poziom... Tu mamy poziom 1, to użyliśmy to 2. 7, powiedzmy 7 bloków, nie? 0 to jest ziemia, gdzie będą kable. 1 to będzie ten drill cały. Stasis Chamber. Czyli potrzebujemy Stasis Chamber. Stasis. Dobra. Chamber, dobra. Gościu to zrobił źle. Bo mu nie zbiera tych surowców, co miał.
A ty filmik oglądasz?
Zobacz. Takie coś, nie?
No mówię, ja żeby ruszyć z kopyta, to potrzebuję ether gazu.
Mhm.
I potrzebuję go tylko 135 minibucketów.
Tylko. Czyli potrzebujemy tego lensa.
Mhm.
4 szkło, lateks i purple dye. Yeah. To możemy zrobić dwie takie nawet faremki. A może jedno, nora. Zrobimy jedno, żeby nie było. Tylko weźmiemy efficiency jeszcze upgrade, zrobimy jeszcze jeden. Chyba. Tak, stać mnie na niego. Dobra. Nie wiem, jak ty Maciek, ja jestem gotowy na nagrywanie.
Daj mi chwilę jedzenia.
Cyk, cyk i cyk. To powinno nam załatwić sprawę. O, się ciemniło znowu, kurde. Efficiency tier 2, bardzo dobrze. I teraz chcę zrobić jeszcze tego całego lensa, czyli robimy tak, tak i tak. I to powinno nam stworzyć fioletowego lensa. Tak jest, mamy to. Zajebiście. I teraz tak, fluid, musimy zrobić dwa te... O Jezus Maria.
Dobra, już się przełączam na laptopa.
Dobra, simple, jak dobrze. O, dobra. Dwa plastiki, muszę więcej plastiku naprodukować. Cudownie. Dwa goldy. Dwa scrapy. Diamond Gear. Oraz Simple Machine Frame. I to się zaczyna craftować. Zajebiście. O to chodzi. Advanced Machine Frame. Super. Więc mamy ten cel. Dobra, Maciek, zrobiłem przywitanie chociaż? Musimy zacząć nagrywanie. Ups. To odłożyć. Pink Slime na razie odłożę, bo mi się nie przyda. Efficiency tier 2 może zostać. Dobra. Więc mamy to. Stasis Chamber. Ghast Teara nie mamy jednego. Ojoj. Serio? Nie mamy jednego Ghast Teara. O nie, jesteśmy zgubieni. To trzeba zapolować na Ghasta w takim razie. Dobra, widzowie, wracamy. Zapolowaliśmy na Ghasta. Trochę tego było, ale troszeczkę tego będzie potrzebne, więc akurat udało mi się zdobyć 6 sztuk i troszeczkę tych sztuk zabiliśmy, tych ghastów. Dobra, to weźmy sobie tak, teraz zróbmy sobie w końcu ten Stasis Chamber. To będzie maszynka, która działa na zasadzie postawisz, na niej postawisz Withera i Wither się za cholerę nie ruszy. To jest dobre w tym. Drugą rzeczą, która będzie potrzebna, będzie Fluid Laser Base. O kurwa, zjebałem. Jeszcze jeden muszę Machine Frame. Masakra.
Waiting for server. O.
Dobra, lecę po raz kolejny do Twilightu. O, kończy mi się paliwo. O, zajebiście. W ogóle pierwszy raz widzę burzę w Twilightie, wiesz?
Mhm. Sea Redstone, Sky Slime i Molten Air. Idziemy się bawić Linkersem, idziemy się bawić Linkersem.
Spoko. A ja się bawię znowu w liście. I co, ostatecznie wydropiłeś te czerwone serca?
Nie.
No to chujowo.
To mamy w systemie.
Ty, w ogóle od października się w ogóle zmieni wszystko. Bo do tej pory działałem dla wykładowców, a teraz studenci dla mnie będą pracować.
I ty weźcie mi powiedz, jak zdobyć krew, kurwa, w Tinkersie?
Musisz skoczyć, poświęcić się i musisz skoczyć do tego, do Tinkersa.
Mhm. No spróbuj to w inny sposób zdobyć. Rzucając główkę.
Główkę?
No.
Nie pamiętam, czy to tak działało, czy nie.
Nie, na pewno się przepala zombie i daje krew.
To ci daje ref? O.
Daje krew.
O, to już mamy sposób na wykorzystanie główek, który mamy pełno, nie?
No. Okej, dobra. Urbii, jesteś w stanie przyjść tutaj do mnie na chwilę.
A, no momento, tylko opróżnię sobie eku tych. No już lecę. Gdzie jesteś?
Podłącz mnie. Czekaj. Nie, blokuj się.
Kuźwa, Edek, spadaj.
Ja być przy Tinkers. Ty mi podłączyć ten dziubek, żeby automatycznie wyciągać do skrzynka.
Dzięki, kilofa nie wziąłem.
No po co ci kill?
Zobaczysz. Co ty za szkło niszczysz? Po chuj to niszczysz?
No brzydkie. Żartowałem, no ja pierdolę, ty się od razu obrażasz.
Tak, zostało już tam tak malutko w tej paczce, naprawdę. Bo chcesz Master Infusion Chrisa zrobić, tak? Ogólnie z tymi esencjami całymi.
Nie, ja chcę opróżnić już teraz, całkowicie.
Mhm.
Bo to, co w nim jest, to mi jest niepotrzebne.
Zrobiłem to tutaj, te wylewanie automatyczne, w tym miejscu.
Dobra, to teraz zrób tak ciap, ciap, żeby go opróżnić.
W sensie?
Opróżnić całkowicie piec, żeby on był pusty. Da się jakoś?
Czyli niech to się zleje. Molten Ender można chyba wylać do ten.
Molten Ender idzie jako sztabki tylko i wyłącznie.
Czekaj, czekaj, czekaj. No to możemy zrobić N Smelter Ender Ingot. Blok nie idzie.
No nie, jedynie w sztabki on idzie. A tu jest jeszcze 51 slime boli.
Molten Claya mogę poklikać.
No to klika jeszcze 18 bloków. 13 bloków, 3 sztabki. 9 bloków, 4 bloki, 2 sztabki. No równo 2 bloki.
Jeszcze jeden blok wyleję i powinienem tutaj styknąć, chyba tak mi się wydaje. Tak.
3 sztabki zostały. 2, jedna sztabka. Kleju pusto został Ender, Sky Slime i Blood.
Blood możesz wylać na zasadzie wyciągasz tego. Można blokami wylać ogólnie blood. I wylewasz też w taki sposób bez bloków.
No jeszcze 18 bloków.
Okej.
8 bloków, 4 bloki, 1 slime ball, 4 bloki, 1 blok, 2 slime balle.
Okay. To się wyleje.
1 blok został, 3 slime balle, 2, 1 i został Molten Ender.
To trochę to zajmie. Chyba że dorzucę jeszcze jedną tą maszynkę. Wszystko? Wszystko. No ja wracam chyba do tego, do zabawy z zbieraniem liści.
Mhm. No i dupa. Było tak pięknie. Dobra, powiedz mi, kiedy my będziemy mieli tego Withera? Ten gaz.
Ten gaz troszkę jeszcze to zajmie. Z dobre 2 godziny.
No, pitole. Cyly, u, sludgę.
I teraz tak, pora na zabawę po raz kolejny.
Mam tą maszynkę do sludge'a już znalezione. Niby to są maszynki do sludge'a, mam je zrobione, tylko nie wiem, jak go pozyskać, więc się robi tak.
Miałem te pick-up upgrade wyłączone, ja nie wiem.
In the last stream, we were working up convoluted, but ultimately.
Gaming on Caffeine. Gaming in Caffeine, spoko kanał, polecam. Fajnie się go słucha, jeżeli chodzi o tego, bo no, wiesz, jak on narywa? On robi tego, on robi streamy z widzami i potem i w trakcie streamu po prostu widzowie mu podpowiadają, co zrobić, nie?
Nie wiem, ja tam bardziej kuźwa patrzę, co on robi, żeby się dowiedzieć, co czeka.
No jeszcze troszkę nam rzeczy zostało do zrobienia, nie? Kwestia, myślę, następnego tygodnia i paczkę skończymy, myślę, wiesz? Jeżeli przytryhardujemy oczywiście. Ja poza tym, jak ciebie nie będzie, to spróbuję naprawić system surowców, nie?
That's pretty much it.
Ja pierdolę.
Co?
Jakie to jest banalne.
Które?
Sludge.
No, chyba ta sama zasada, co tutaj, nie?
Kurwa, zrób mi farmę zboża taką 9 na 9.
Okej.
I zrób mi ten upgrade, nie? Wielkościowy do tego, do maszynki.
Mhm.
Tam co robisz dla zwierząt.
To co robię dla zwierząt?
Ta.
Czyli ty mówisz 9 na 9, tak?
Nie, w sensie 9 pól wystarczy. Czyli takie wielkości jak masz tutaj, o kurwa. Tu co do świni masz. Zrób takie wielkości mi pole i to wystarczy mi.
Nie no. 4, 5 na 5, nie? I motyka, nie? I przydałaby się woda gdzieś. O nie, to się automatycznie robi.
Tak, dobra.
Ty. A, bo jest woda na zewnątrz. Dobra.
Oddawaj tą maszynkę z plecaka.
Plant, gdzie to postawić?
Tak, żeby to było odwrócone w tą stronę. Nie, to musi być wyżej.
No i...
Musi być na równo. Dlatego postawiłem tą.
Nie, rozkop, rozkop, bo nie mam przy sobie kilofu. A. Warto wiedzieć.
Trzymasz rękawice.
Zapomniałem. Gdzie to ma być?
Tak, żeby to było obrócone w tą stronę. Tym młynkiem na odwrót.
No.
Młynek musi być w tą stronę. Jeżeli miałem innego bloku, to postawiłem sludge refiner. O, to można zlikwidować. To się podłączy, że nie ma prądu.
Nie jest prąd podłączony do tego. Plug dałeś, a to musi być point.
A, dobra. To moja wina. Dobra, już mam Flex Pointa.
Ty, my nie robiliśmy farmy witherów.
No nie, jeszcze nie.
Jakim cudem mamy 105 tych? Coś kombinowałeś, Maciek, czy co ty?
I tu wystarczy zasadzić pszenicę. Już mam nasiona.
Ja bo to sobie wodą zasilić to.
Najpierw to by cały zaorał.
Może to się od tej całej wody robiło.
Tu jest blok zbugowany na przykład.
Nic nie jest zbugowane.
Zbugowany, nie mogę posadzić na niego.
Daj. No, faktycznie nie mogę. Ciekawe.
Za dwóch, bo do mnie siostra dzwoni.
A, nie jest zbugowany, tylko za mało światła ma to coś. Za mało światła jest dla farmy. O, teraz można.
Dobra, jestem.
Spoko. Wystarczyło dać więcej światła po prostu tej maszynce. Temu skumańcowi, nie?
Mhm.
Dobra, dostały mędy wodę.
I teraz patrz, dzieje się magia. A, nie masz jeszcze upgrade'u,
Nie mam upgrade'u. Chodzi o efficiency, tak?
no to żeby był większy ręcz.
Dobra.
I trzeba będzie wykminić, że to automatycznie sadziło.
No to jest druga maszynka od tego.
Nie wiem, ja tu wykminiłem sludge'a, jak robić.
Plant sower chyba sadzi.
Nie wiem.
O, nie, więcej plastiku potrzeba. Bryć.
Ja mam przerzucone materiały pod plastik, żeby zrobić.
Zaraz pójdziemy odbrać, poczekaj. A po co ja robiłem te liany, jak ja przecież tu mam plastik, kurde, jestem debilem.
No już mam 280 milibucketów.
To dobrze. To chyba jej jeden bucket potrzeba do tego, do jednego sludge'a. Mamy stack plastiku, bardzo dobrze.
Nie wiem, dawaj tego plantera tutaj.
Czekaj, jeszcze musimy motykę żelazną zrobić. O fuck, zrobiłem przypadkowo dwie, ups. I jedną siekierkę.
500 milibucketów już.
Źle, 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 sower, to potrzebuję pistona, kurde, a nie ten. Dobra, plant sower. I jego dobrze kojarzę, sadzimy, w sensie stawiamy go pod farmą, czyli dokładnie tutaj. I on powinien nam, jak dostanie energię, powinien nam automatycznie łączyć się z tym.
700 milibucketów. 840 milibucketów.
Dałem mu energię i powinien automatycznie sadzić teraz. Jak dostanie tylko nasionka.
A po co ja mam?
Co masz?
W łapie co mam.
Wiaderko jakieś. Sludge'u.
No.
Nice. To ustać nas na pierwszy ten.
I na razie od świn za koszykiem. Upgrade.
T.
A ile my tego sludge'u potrzebujemy w ogóle?
Ile?
No.
Jeden sludge jako item równa się jeden ten, całe to pole całe, nie?
Mhm.
Czyli hydroponic bed.
Nie wiem, dobra, ogarnij to, żeby to automatycznie zadziałało, że ten sludge się produkował tobie.
Znaczy to miałem plan zrobić od tego oddzielny odcinek, ale widzę, że po raz kolejny zmieniłem zdanie, żeby tylko tobie przyspieszyć po prostu.
No patrz, że mnie to cały czas blokuje.
No blokuję to ciebie cały czas. No ja próbuję, robię wszystko, żeby ciebie odblokować.
Ja
Ja zobaczę te denyski nad naraniami. O kurde, żebym zaspamił sobie tymi naraniami. Tylko 200 giga, tylko. Dzisiaj naraliśmy, tylko.
tylko. A dalej nie wiem, po co ci jest ten sludge.
A, refiner mi dałeś, tak?
No.
Dobra, w pierwszej kolejności po kolei, kurwa, bo się pogubiłem w tym wszystkim. Jeżeli ten pan dostanie energię, uno momento. O, mamy w ogóle dwa takie refinery. Poczekaj, Maciek, poczekaj. A, dajesz taki po energię, dobra. To teraz będzie dorobiło fertilizer. Nie. O kurwa. Dobra. Zaraz mi się pojebało wszystko. No i cały plan odcinka poszedł ci jebać, kurwa.
Ty, mamy nie tą maszynkę, kurwa.
No właśnie.
My potrzebujemy sewage komposter.
No komposter, a nie refiner, nie?
No, ja ci mówiłem, że rzuciłem ci to, co ja miałem.
Tylko wiesz, że już tego nie wyciągniemy. Albo czekaj, albo chyba możemy to wyciągnąć, tylko poczekaj, musimy output zrobić. <sighs> Się nie chcę już tego robić dzisiaj, wiesz?
No, aż mam komposter gotowy.
No remont ten film ja dzisiaj będę już skończył na taką całą rozrywkę, wiesz? Bo już psychy nie mam. Nie, musimy pierw to zrobić, trzeba otworzyć, kurwa, to dobra, po kolei. Bo teraz to już się pogubiłem tym całym odcinkiem kompletnie. Kurde, nasz odcinek będzie już, kolejny będzie tragiczny odcinek do montażu. W sensie do oglądania spoko, ale do samego montażu będzie tragiczny, nie? I znowu zgubiłem jeden item. Kurde mol.
Ile tego fertilizera potrzebujesz?
Tyle ile chcesz mieć hydroponik tych. Redstone i Glass pane, dobra. Cyk, cyk. Pierw robię tobie upgrade'y. Dobra, mamy dwa addon range tier 3, dobra. Efficiency jednego mogę zrobić? Nie, nie, nie chce mi się, dobra. Niech to będzie tak, jak jest. Te wszystkie receptury myślę, że zautomatyzujemy, wiesz, żeby to po prostu automatycznie się robiło, bo to takim tempem, co my teraz działamy, to po prostu możemy się bawić 15 lat i tak i tak nic nie zrobimy, nie? Dobra, po pierwsze tak, po pierwsze potrzebuję jednego range'a, proszę bardzo. I w tym momencie obejmujemy cały obszar, więc całość powinna być sadzona, tak? Dobrze myślę? Czy ja muszę ręcznie to pierw posadzić? O, sadzi, patrz, sadzi, sadzi menda. Zajebiście. Posadziło, posadziło, bardzo dobrze. I teraz zrobisz Co?
Dobra, pierwsze wiaderko już jest.
A, wiaderko.
Pierwsze wiaderko.
Aha, to robisz ręcznie. Spoko.
No, robię ręcznie, bo to...
Skąd ty gwiznąłeś wrench upgrade?
O, tych, tu stąd.
Aha. Jest kolejny bucket.
Te random tiki mnie wkurwiają, nie?
Chyba to tak nie działa, tak jak myślę. Czemu nie mogę tego napełnić? Czy my to musimy maszynki, ręcznie z maszynki to robić? Serio?
Ja mam 3 wiaderka tego slary. Slarza.
Dobrze, tylko powiedz mi, jak ja mam to kurwa tu włożyć, skoro tu się nie da włożyć.
Nie wiem. No zaraz będę wiedział.
Chodzi tutaj zboże. A po jakiego grzyba? Fertilizer. Nie, to wyłączmy.
To maszynka się wlewa jeszcze coś innego. Potrzebuję sewagę.
No, sewagę.
Sewagę. Robię z sewera.
Chyba sewer.
Poster
No sewer.
Tak.
No tylko co wrzucasz do sewera?
Już powoli psycha się do sorry.
Tak wiem, jak to zrobić.
No jak, pochwal się.
Platforma jest ile długości? 8 czy 9 bloków?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ja mówię o tej tutaj, na której stoję.
8 na 5.
No to jest niewymiarowa. Bo kurwa, powiem ci tak, ten sewer cały, nie? Stawiasz kurwa pod zwierzętami, nie?
Mhm.
I wtedy stawiasz kurwa ten komposter.
Pod zwierzętami?
W sensie o makrowy akurat, nie?
A. A, na krowy. No to musimy farmę krów zrobić w takim razie.
O makrowy, ja mówię, nie wiem, czy ze świniami będzie działać.
No zobaczymy.
Bo mam dosłownie na wysokości trawy, nie? Tak jak patrzę na filmiku, na wysokości trawy, mam postawiony sewer, nie?
No.
Pod sewerem stawia ten komposter.
a sewer that
No wiadomo, mamy potrzebne zasilanie. Albo się zrobi tak, udostępnij, kopiuj, Discord, prywatny, Urbii, pik, pik, pik. A, to jest półtorej minutowy filmik, który mówisz lepiej angielski ode mnie.
Jest! Stary.
No widzę, patrz na twój ekran.
Mamy to.
No i teraz musisz zrobić tak, żeby kurwa ten serwer w dół pchał.
Mamy to. Mamy to, widzowie. W końcu. Wow. Mamy ten zasrany fertilizer.
Czyli powiesz mi, że to, co ja robiłem, czyli ten slat cały, jest niepotrzebny?
Aha.
Masz za karę. Klapsa.
O, coś się pękło.
Nie, nic mi nie pękło. Pamiętaj, że mam więcej serc od ciebie. My tak możemy w nieskończoność, dopóki nam się żarcie nie skończy. To skaczesz jak małpa cheaterze. Dobra, uspokój się już.
<laughs>
Masz ten fertilizer.
To jest jeden składnik z wielu potrzebny.
To kurwa!
Z wielu. Ta receptura jest jedna z trudniejszych ogólnie na tym całym modzie. W tym momencie mamy to. Potrzebujemy jeszcze Simple Machine Frame. O Jezus.
Ja mam advance.
Tu był jeszcze Simple jakiś. Jest. Jeden Simple mam, dobra. Hydroponic Bed. Pierwszy na tym serwerze.
Pedro, co?
Zobacz.
Co to?
Tak, pokażę. Chodź tutaj do mnie. Lecimy teraz do miejsca, gdzie jest energia. Prąd. Stawiamy to.
Skrum?
Dostało prąd, tak? W tym momencie, jeżeli tu posadzisz esencję, to ona ci się będzie automatycznie sadziła.
No.
W sensie automatycznie zbierała. Do tego potrzebna ci będzie jeszcze woda. Na górę musisz posadzić tutaj ręcznie, o. I ona będzie ci się powoli, powoli właśnie rosła. Bardzo powoli, tylko potrzebujesz jeszcze wodę do tego.
Nie ma jakichś pedestali albo coś, co przyspieszyło to.
Musimy skraftować pedestale.
Dawaj wodę, dawaj wodę.
Wodę chcesz?
Woda.
Wodę, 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 woda? Dobra. Jak chcesz chlać, to proszę bardzo. Co to za blok jakiś? Moon block jakiś. Moonstone. Lol.
I co, teraz mogę craftować te hydroponiki, tak? Hydroponiki będą mi kuźwa...
Tak, tylko potrzebuję właśnie po pierwsze wodę, którą teraz podłączam tobie, a po drugie ten ether gas, czyli następnym kierunkiem będzie Wither. Farmienie gazu z Withera. Podłączyłem wodę jak coś. I szykuje się chyba wielka rozbudowa bazy, mi się wydaje, wiesz? I na to bym odpalił live'a. Takiego dosyć długiego. Jeżeli chcesz, żeby to wszystko było jak trzeba po prostu.
Kurwa. Ja petole. Brążiry nam się skończyły.
Oj. Dobra, mamy wodę i teraz to będzie powoli rosło. Tak, grow 14 i 14. Utknęło. Dobra. Dobra, więc powiedzmy, celem było zrobienie farmy Witcherów, jednak Maciek stwierdził co innego i dał nam inny cel, więc zrobiliśmy cel wcześniejszego odcinka, którego robiliśmy dopiero w dzisiejszym odcinku, tak więc mamy Hydroponic Bed. Tak więc tą farmę będzie można praktycznie usunąć i w przyszłości zamienić się na coś innego i w ogóle rozrastać. Ogólnie tym plant garterem i tym, co tutaj robimy, nie? Ten plant sower, ogólnie możemy też sadzić te esencje całe. Tylko jest to, bez pedestalów jest to tak powolne, że po prostu wiesz, po prostu potrzebujemy tego, potrzebujemy odpowiednio po prostu surowców i tak dalej, i tak dalej, więc to trochę nam zajmie wszystko. Ale już pierwszy jest do zebrania Infernum. Oho, i menda się nie zbiera. Ciekawe. Ciekawe czemu? Nie wiem. Dobra. To nie wiem jak ty, ja kończę tę narywkę, więc tak.
No, daj mi jeszcze z 5 minut, tak?
Co?
Daj mi jeszcze z 5 minut.
5 minut? Dobra, to idę awk.
Kurwa, brązu nie mamy znowu, ja pitole!
No, dlatego mówię, trzeba autocrafting zrobić.
Jak się robi brąz?
No, myślę, że tego, że do poniedziałku to ogarnę. I będę powoli kminił na te designem całej bazy w ogóle, tak żeby po prostu to miało ręce i nogi, nie?
No spoko.
Dobra, więc ja w takim razie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Ja byłem Damian, ze mną był Maciek i to było Seaopolis, więc na razie.